Tommy Ingebrigtsen, przypomnę, mistrz świata, jakieś dziwne, nieustabilizowane ruchy podczas najazdu. Jaki to przyniesie efekt? Chyba dobry. Dobry, dobry skok. A niewiarygodne, jak w krótkim czasie odbudował się. To właśnie jest cały urok skoków. Najdalej sto trzydzieści jeden i pół metra. Wszystko jest właściwie w głowie, jak mówią trenerzy. Jeżeli nie ma tam nadmiaru informacji, nie ma niepokoju, jeżeli ten stereotyp, który ćwiczą do znudzenia na treningach, działa prawidłowo, automatyzm ruchowy, wówczas wszystko odbywa się tak, jak powinno, ale wystarczy niuans i już jest niedobrze. Często nie wiadomo, jak to naprawić. Zatem na razie Ingebrigtsen, łączna nota wysoka dwieście sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięć. Teraz Miyahira w pierwszym skoku miał sto trzydzieści metrów. Dwóch Japończyków walczyć będzie jeszcze o podium. Myślę, że o trzecie miejsce walka jeszcze może rozegrać się właśnie między Ingebrigtsenem i Miyahirą. Zobaczymy, jak skoczy Hannawald. I brawo Miyahira! Bardzo ładny skok. Wydaje mi się, że w tej chwili dobre warunki dla wszystkich. Zatem ten pojedynek Adam Małysz, Matti Hautamäki na zakończenie powinien być fantastyczny. Przypominam, pół punktu ich dzieli. Zatem jeden z sędziów wyżej ocenił o pół punktu skok Adama Małysza. No i w tej chwili Miyahira sto trzydzieści i pół metra jest jednak drugi, przegrał z Ingebrigtsenem. Trochę zdziwiony, minimalnie dwa i pół punktu, to półtora metra mniej więcej w odległości. No i za moment Sven Hannawald. No, niedawno wszyscy na niego by postawili. Widzieli Państwo przez moment złość Hanni, potrafił sobie wyzwolić. Później to zaklęcie. Hani, skocz dobrze. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra w pierwszej serii, ale dobre oceny. Niedawno przecież dostał najwyższą notę w historii skoków i aż dziewięć dwudziestek ten skok nie był dobry. Nie był dobry, chociaż on jakby może miał świadomość, że nie mógł dalej, ale blisko sto dwadzieścia pięć metrów. Zatem będzie za Ingebrigtsenem, będzie za Miyahirą, będzie za Krańcem. Zobaczymy, ile miejsc stracił Hannawald. Tak, jest dopiero czwarty, wyprzedza Ligla, Urmana, Kiuru, Widhölzla, Lapiego i Rumorena. No i proszę Państwa, Kasai, a później no, coś trzeba zrobić, żeby wytrzymać te emocje. Adam Małysz i Matti Hautamäki.
Ten posłaniec wspaniałych wieści, Adam Małysz, któremu tak wszyscy państwo zaufali. Właściwie kochamy go za wiarygodność, za to, co robi, za tę umiejętność walki, ale i skromność ogromną. Kasai. Dobry skok, bardzo dobry skok. A zatem Kasai, wydaje mi się, wskoczył na podium. sto trzydzieści jeden miał pierwszy. sto trzydzieści jeden metrów pierwszy skok. Teraz skoczył także w granicach stu trzydziestu metrów, sto trzydzieści i pół. I jednak, no zobaczymy, jest, jest! Jest, jego przewaga była spora nad Inbre, Ingebrigtsenem. Zatem Kasai ma medal. W tej chwili, proszę Państwa, prowadzi, a pozostaje dwójka. Adam Małysz za moment. No i czekamy, czekamy cierpliwie, bowiem można mu wierzyć, że nie zawiedzie nas, że skoczy w tej chwili wszystkie plagi tutaj w powietrzu. W Zakopanem niektórzy mówili, nie mogliśmy konkursu oglądać. Jest Apoloniusz Tajner, jest Piotr Fijas, dobre duchy polskiej ekipy, jest Adam Małysz. sto trzydzieści dwa, trzy metry, może dalej i wtedy będzie złoto. Po złoto, po medal dla nas, dla wszystkich. Popłynął! Pięknie, pięknie, jest medal, jest medal, ale myślę, że jest złoto. Złoty medal, sto trzydzieści sześć metrów, sto trzydzieści sześć metrów, Adam, kochamy cię. sto trzydzieści sześć metrów, złoty medal Małysza na Mistrzostwach Świata. Nie może tego skoczyć Hautameki. Życzę mu tego, poczekam. Przeproszę Państwa, ale wydaje mi się, że nie może skoczyć. No i fenomenalna nota, fenomenalne oceny. dziewiętnaście od sędziów. Nie ma jeszcze noty na piątym stanowisku od Jerzego Pilcha. Jest w tej chwili dziewiętnaście, tak jak wszyscy, jeden, dziewiętnaście i pół, dwieście osiemdziesiąt dziewięć punktów. Tu jest szaleństwo, a Adam jest szczęśliwy i ma prawo wygrać dwudziesty pierwszy start w sezonie. Ponad rok nie wygrał zawodów i wygrał, mam nadzieję, najważniejsze, ale oczywiście y, poczekam, poczekam, by znowu się jeszcze raz ucieszyć po tym, jak skoczy Matti Hautameki. Stać go, stać go, jest fighter. Zobaczymy. sto trzydzieści sześć metrów to jest wielkie wyzwanie i musi skoczyć w wielkim stylu. Wyszedł w górę, wysoko, jest daleko, czy doleci? Bliżej! Bliżej! Adam Małysz jest mistrzem świata! Pierwsza wygrana w tym sezonie i jest mistrzostwo świata. sto trzydzieści trzy i pół metra. Adam Małysz jest złotym medalistą w Predazzo. Po raz drugi, proszę Państwa, w swojej karierze.
Dwa razy na Mistrzostwach Świata w Lahti stał na podium. Srebro, a później złoto. Dwa razy na Igrzyskach Olimpijskich. Najpierw był brąz, później srebro. Niektórzy czuli się trochę zawiedzeni, ale tym razem chyba wszystkim nam to wynagrodził. To czekanie, to lekkie niedowierzanie. Myślę, że w tej chwili wszyscy jesteśmy po prostu szczęśliwi. Adam Małysz mistrzem świata.